Dzieci Seniorom. Pod takim tytułem 28 października w Skwierzyńskim Ośrodku Kultury odbył się koncert w ramach akcji Październik miesiącem seniora. Na scenie zaprezentowały się dzieci z Placówki Wsparcia Dziennego, Klub Sportowy Fantazja, New Dance Family, Studio Piosenki Skwierzyńskiego Ośrodka Kultury, Zespół Taneczny Trans oraz Studio Tańca Remix.
Ja się ogromnie cieszę, że nasze dzieciaki ze Skwierzyny przygotowały tak wspaniały koncert dla naszych seniorów. Równie ważne jest dla nas, nawet dla Ośrodka Kultury, to, że mamy wiele grup senioralnych, wiele stowarzyszeń, które również tworzą kulturę, bo organizują różne, różne spotkania i poetyckie, i śpiewacze, a także kabarety, z czego się bardzo cieszę, ponieważ razem z nimi właśnie tu, na tej scenie też współpracujemy.
Dzisiaj wręczyłem piękny bukiet kwiatów dla wyjątkowej seniorki gminy Skwierzyna, dla pani Marii Więckiej. Pani Maria Więcka od wielu lat szefowa klubu seniora, dlatego dzisiaj została tak uhonorowana. Wyjątkowa kobieta, wyjątkowa seniorka naszej gminy, naszego miasta, która od wielu, wielu lat pracuje społecznie na rzecz seniorów Skwierzyny.
Myślę, że to jest koncert bardzo wyjątkowy, ponieważ występujemy dla naszych skwierzyńskich seniorów. Myślę, że dla nich to jest duża przyjemność oglądać młodszych tancerzy, artystów, którzy się spełniają w swoich pasjach. Może seniorzy, oglądając nas, wspominają swoje lata młodości i najlepsze chwile w swoim życiu.
Klub Sportowy Fantazja zajmuje się nauką tańca towarzyskiego, sportowego tańca towarzyskiego. Jesteśmy niejako sportem, ale również część artystyczna jest ważnym zadaniem, który tancerze muszą wykonać. Tańczą od przedszkolaka tancerze do seniora również, więc uczymy się i tańców standardowych, i latynoamerykańskich, występujemy na zawodach sportowych w całej Polsce.
Kiedy zastanawialiśmy się nad planem, jak obchody będą wyglądały, myśleliśmy o tym, czy ściągać jakiegoś zagranicznego, mam na myśli jakiegoś artystę. Przecież jesteśmy zagłębiem tańca, śpiewu i doszliśmy do wniosku, że na pewno piękną nagrodą będzie dla seniorów, kiedy wystąpią ich wnuczkowie, wnuczki, wnuczkowie i na pewno to się spełniło.
Skwierzyna jest bogata w instytucje, w stowarzyszenia senioralne. Jest dzisiaj dużo, dużo naszych mieszkańców, którzy właśnie oglądają ten koncert, bo ten koncert jest dla nich, to jest takie nasze podsumowanie i też taka nasza wskazówka, że zawsze o tych seniorach pamiętamy.
Jest to wymiana energii międzypokoleniowa, tym bardziej, że miło jest, kiedy młodzi artyści występują dla skwierzyńskiej publiczności, a zwłaszcza, tak jak było dzisiaj tutaj, dla swoich babci, dla swoich dziadków.
From it. Yeah, you were always down for it. Getting this getaway and we run from it.